Robimy unboxing prezentów. I tak, mamy tutaj karton. Takiego nie macie, to nie jest zwykły karton. To jest karton Gucci. A tutaj kubek Louis,
Mogłeś zrobić cięcie i pokazać
ale przez to, że to jest kubek Louis, to stwierdzili, że to ścierwo i nakleili tutaj takie coś.
2 minuty i zaczynamy gracze.
I magnes na lodówkę z Mielna, ale zamienili go.
W międzyczasie kończymy na cały dzień, więc będziemy ścigać kapitanów.
Spróbuj, jak smakuje.
Przypominamy, że gramy po żółtej linii. Tutaj Dominik od siatkówki drugiego metra to jest koniec boiska przy połowie.
Jak twój stary najebany.
Zaraz na środek pojawia się krzesła zmian.
Jedziemy. Pierwszy mecz gramy z dość młodą drużyną, ale mega propsuję, że takie młode zgłaszają się do turnieju seniorów. Tutaj jakieś pseudo spin move'y i rzut hakiem. Przeskakujemy, zbiórka Patryka. No i trójka. Ogólnie skleić czasami dwie... O, zabił prawie swojego kolegę. Skleić dwie akcje pod rząd z tego meczu, no to było wyzwanie, naprawdę. Powiem wam, że wymagające. Tutaj ponownie dostaję piłkę na low post, podanie do Alana i Alan reverse layup. Tutaj kolega rzuca osobiste. Starałem się nie wstawiać tu osobistych, ale no niestety to były jedyne punkty chłopaków, więc wypadało cokolwiek wstawić. No tutaj Piotruś rzuca trójeczkę, tutaj ponownie Piotruś trójeczka. Piotrusia znacie i kochacie, już tu był na kanale. Wynik 12-1 i tak kończymy pierwszy mecz w grupie. Cudów tam nie było. Teraz będziemy lecieć z następnym. Tutaj znowu młoda ekipa chłopaków. Piotrek tutaj takiego reversa strzelił, znaczy za tablicy rzucił. Tutaj ponownie Piotrek. No i 3-2 prowadzimy. Na początku chłopaki rzucili trójkę, ale potem przez chyba półtorej minuty nikt nic nie trafił, więc no nie chciało mi się. Tutaj jest piłka, Piotrek nie trafia, chłopaki zbierają. Piątka do takiego blondyna i on wjeżdża i fajny rzucik. No naprawdę, mi na papę rzucił tak. Jak już jesteśmy przy tym, możecie się przyjrzeć jak... Dobra, ponownie podanie na dół. Nietrafiony. Rozrzucenie. Piotruś fake. Podanie do Alana i Alan rzuca. Ogólnie takie mecze 3 na 3, jeśli wcześniej nie oglądaliście, możecie się przyjrzeć, jak my tam czasami gdzieś sobie graliśmy. To ile fizycznie i dużo bardziej pchamy. O, tutaj genialna decyzja sędziego. Idealnie widać było, że ja to wybijam stopą, piłka dla nas.
No, ile bardziej fizycznie gramy i pchamy tych chłopaków, co ich bardzo denerwuje, a oni przez to podejmują głupsze decyzje. Tutaj Alan za 3, a my wiemy, że tak można po prostu. No tutaj Piotruś, kurna, niczym Kyrie Irving dziś w tych meczach początkowych. Podanie moje do Patryka, Patryk z powrotem do mnie. Ja rzucam paskudny rzut. Odbijam to klatką. To specjalnie, żeby jeszcze raz się ustawić i oni zaczynają z góry. Takie czasami hamowate, ale czasem trza. No tutaj ten znowu kolega, co wcześniej rzucił mi na papę. O, i trójeczka. Nie ma? Zbiórka moja. O, nie dość, że ich pchałem, pchałem, to jeszcze wymusiłem ja faul. Alan 3. Tutaj w 3 na 3 dużo bardziej znoszą bumpowanie ciałem, co jest... O, tutaj trójeczka, odpowiedź drużyny przeciwnej, co jest dość fajne i na dużo pozwala. Tutaj Alan wjazd, reverse. No i tutaj kolega trójka. Nie trafia, zbiera i wjeżdża. Taki jakby floater? Nie wiem. Tutaj chłopaki na koniec jeszcze Benz trójeczka. I zrobili z tego 13-9. No też mecz jakby nie ta trójka na koniec, to skończył się różnicą 6 punktów, co w 3 na 3 to jest w miarę spoko. O, tutaj fajny mecz. Bardzo młode chłopaki, bardzo długie. Jezu, jeśli oni mieli długie łapy, to naprawdę. Tutaj zaczynają od 1-0 dla nich i zaraz będzie 2-0. O, przepraszam. Tutaj zbióreczka. O, ten chłopak z piłką naprawdę bardzo fajnie siepał trójkę. Tutaj dobry screen, wjeżdża. No i Piotrkowi pod łapą wkłada layupa. No i prowadzą 2-0 chłopaki. Naprawdę bardzo szanuję. No i tutaj jeszcze wymuszam faul. Nie wiem gdzie, serio, nie wiem gdzie ja tam byłem faulowany, no ale osobistego z chęcią sobie rzucę. Bo to powinny być łatwe punkty i są. Osobiste wypada trafiać. No tutaj trójka mija, podaje do czwórki. Będą tak, specjalnie wstawiałem takie akcje, jak mi zbiera nad głowę. O! Zobaczcie, ja wyskoczyłem, to nie byłem tak wysoko jak on, jak nawet nie wyprostował ręki. I to za mnie tutaj Alan trójeczka. Alan ponownie trójka. Trochę nas trzymały te Alana trójki w tym meczu. Bo to był ostatni nasz mecz w grupie o wyjście z pierwszego miejsca. Tutaj niecelny. No i zbiera ponownie <laughs> zawodnik z numerem 4 i oddaje jej trójeczka. Dwójeczka, przepraszam, to 3 na 3.
I tutaj, o, podanie, czwóreczka, reverse. A naprawdę chciałem go jebnąć, tak żeby nie rzucił. Jest już remisik. No i teraz Piotruś, magia. 3 plus 1. No i w tym momencie, skoro prowadziliśmy, no to 3 plus 1 i powinniśmy być bezpieczni na czteropunktowym prowadzeniu. Ale jak każdy wie, jesteśmy idiotami. No, tutaj kolega odpowiada. I to już było 9. O, nie zaliczyli nam jednego punktu. No widzę, że się tutaj stolik pomylił. O, tutaj piękne podanie między nogami Piotrka, czwóreczka dał. Naprawdę. O, tu Piotrek chciał się zemścić. Krosy, krosy, krosy. I minięcie. Jeb cross i dwóch przeciwników leży. No może troszkę Piotrek jest silniejszy i też go trochę przepchnął. No ale bywa. Co zrobisz? No za to tutaj czwóreczka zabrał Piotrkowi piłeczkę. Oddanie do kolegi i ten się je truje. Mówiłem, ten zawodnik z numerem na koszulce, nie chcę skłamać, ale chyba to jest 0. To strasznie siepał te trójki. Strasznie. O, tutaj Alan. Asysta, znowu czwórki i zbiórka. <laughs> I rzuca trójkę. No i znowu ten kolega, o którym mówiłem, że tak siepie. Nie, to jest chyba 11. Dobra, Alan nie trafia, zbiera Piotrek. Piotrek mija. Trafia i... <laughs> Czemu on pchnął tego chłopaka i jędła? Tego nie zauważyłem nawet jak to ciąłem. No ale wiecie, takie małe pierdoły, tak naprawdę jak chłopaki są młode i się zagotują, takie wiecie, pchnięcia i tak dalej, to ich denerwuje. I potem, jak jest naprawdę taka napięta sytuacja na koniec i to młócenie się jest spore, no to wiecie, niestety to robi efekt. No, tu już mamy dogrywkę, bo niestety skończyło się na remisie. Ja podanie do Piotrka. Piotrek szczęśliwy, robi avanti. Dlaczego nie wygraliśmy? Czemu ciągle gramy? Tutaj chłopaki właśnie, mówię, to napięcie i popełniają głupią stratę. Piotrek kłóci się z sędziami, ponieważ w poprzednim meczu na tym boisku było tak, że drużyna rzuciła jeden rzut i skończyła, ale rzuciła jeden rzut za 3. Ja spróbuję to Piotrkowi wytłumaczyć. O, zobaczcie jego zdziwienie, tam się kłóci, kłóci, kłóci. A, okej, dobra. No i tak naprawdę w dogrywce kto pierwszy rzuci 2 punkty. My rzuciliśmy za jeden, więc musimy rzucić jeszcze jeden. I tutaj Alan wjeżdża, faulowany. I wystarczy wykonać osobistego i skończyliśmy.
I skończymy fazę grupową bez porażki. A, no, znaczy Alan, Alan. I cyk. Siedzi. No i wygrywamy 16-14. No i tutaj mamy ćwierćfinał z posem. Niestety nasz przyjaciel Marek nie chciał wejść, za to jest Marek Foryś. No. Tutaj zaczynamy od 1-0, 1-1. Przeskakujemy trochę dalej. Dostaję na low post. Właśnie pyk, fade away. Nie wiem, jak to siadło, szczerze powiedziawszy. I wyniku nie znam, w sumie powiedziawszy, nie chcę skłamać. O, pump, przechwyt Alana. Mój chyba trochę ułożony screen. Tutaj Piotrek chciał czarować, czarować. No i czarowanie się opłaciło. Skończył layupem dziwnym, ale skończył. Moje podanie do Alana. Alan do mnie. I Jacek trójka. Wiem, że mój rzut jest tragiczny i w ogóle brzydki. I nie wiem, po co wyrzucam, jak... O, tutaj mi kolega oddał trójkę na papę. Więc 1-1. Tutaj Alan mija. I celny layup. Tutaj kolega chciał oddać, nie trafił, ale jego zawodnik dobił. No i tutaj 2 minuty do końca. Alan trójeczka. Tu już odeszliśmy w tym momencie, raczej już wszyscy dochodzą do tego, bo mecz był rozstrzygnięty. Tutaj zbiórka do Piotrka. Piotrek za 3. Niecelny moja zbiórka. Znowu fade away i celna dobitka. No i koniec meczu. Wygrywamy 16-9. No i półfinał. Gramy z drużyną Bold Not Lie. Celny osobisty plus 1. Ogólnie zaczęliśmy ten mecz chyba od 4-0. Nie chcę skłamać. Potem pod koniec, powiedzmy tak, było kilka kontrowersyjnych, o tutaj rzucam jakiegoś haka, kilka kontrowersyjnych decyzji sędziowskich. I no może nie będę ich komentował, bo nie chce mi się. I tutaj Piotrek z Endwanem, bo oglądałem to na nagraniu i były straszne boble, które powiedzmy troszkę wypaczyły różne rzeczy, no ale cóż, zdarza się. No, tutaj Piotrek poprawia. Tak naprawdę mieliśmy na początku taką przewagę, że powinniśmy normalnie to wygrać, więc nie ma co płakać. No, tutaj dostaję tróję na papę. Tu ale nie trafia, moja zbiórka, dobitka.
Tutaj wjeżdża Lesiu i layup. Ciężki layup, naprawdę. Wysokim łukiem. Fajny, naprawdę fajny. Alan wjeżdża, podanie do Piotrka. No Piotrek nie trafia. No i dostaje trójkę na papę. Teraz Alan z piłeczką. Piotruś. Piotruś mija. Nie trafia. Chłopaki zbierają. I Rafał wjeżdża i kończy layupem. Podaje do Alana, Alan za 3 i cyk. No mówię, naprawdę dużo prowadziliśmy cały mecz. Tylko daliśmy dupy, serio, daliśmy strasznie dupy. Za 3 zawodnik 11. Alan kozł, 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 podanie do Piotrusia i Piotruś kończy ładnie layupem. No tutaj jeśli trafi zawodnik, to przegraliśmy praktycznie. Alan musi trafić. I no wyżygało, wyżygało niestety. Oglądałem tą akcję. Kolega dostał faul w akcji rzutowej, chociaż no dobra, nieważne. Daruję sobie. No. I koniec meczu. I przegrywamy finał i zostaje nam mecz o trzecie miejsce niestety. No a cóż, zdarza się. No i przegrywamy w końcu chyba 3 punktami, bo przegrywaliśmy jednym, o dwoma, sorry. No i tutaj gramy mecz o trzecie miejsce. Oczywiście tutaj już śmiesznie pokojowa atmosfera. Zawodnik numer 14 nie trafia. Nasza zbióreczka. Alan z piłką. Podanie do mnie i 3. Powiem wam, że w tym meczu strasznie mi siadło, strasznie. Nie wiem, ile tych trójek trafiłem, ale sporo i trochę w sumie nas to trzymało. No tutaj Szymon Baran za 3, za 2 i ja za 3 znowu. No i tutaj chyba będzie riposta z tego, co pamiętam. O, wjazd. Niecelne podanie. I tutaj. Ojeju, ale friendly rim. Teraz ja. O. I pyk. I niecelny. Zbiórka czternastki.
Wybite z kozła. I Szymon Baran za 3. Szymon Baran sieje tą trójeczkę. Tutaj mecz, o, w tym momencie było 8-4 dla nich. Trafiam trójkę, jest 8-6. Szymon z piłką. Oddanie. Niecelna trójka, Szymon zbiera. Oddanie. Niecelne. O, prawie strata. Było bliziutko. I Alan z piłką. Cyk. 8-8. Widzicie? 4 punkty przewagi. Dwie akcje. Nie ma przewagi. A to jeszcze nie wszystko. Nasza piłeczka. Zaczyna Piotruś. No Piotrusiowi w tym meczu nie siedziało. A ja cyk. I 3 akcje i z 8-4 jest 10-8 dla nas. No tutaj riposta miała być, nie siadło. Tutaj czekamy na ripostę. Ponownie wybijam piłkę. Wchodzę, nie trafiam, ale zbieram, dobijam. I już jest 11-8. To jest 7 z rzędu w króciutkim czasie. I oblicze meczu jest już zmienione kompletnie. O, tutaj trafiają wreszcie. Szymon trafia, Piotrek podanie do mnie. Ale no cóż, no dzisiaj w tym meczu nie chybiałem. No i oj, blisko, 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 blisko. O, i zawodnik 14. Cyk, oddaje tą trójkę, żeby nas trochę pognębić. Tutaj już Szymon staje jak najbliżej mnie się tylko da, no bo niestety, ale jeśli wkleiłem już im 5 trójek, to na 5, 6, przepraszam, to wypadałoby mnie kryć. Tutaj Alan layup. I jedziemy ponownie. Screen ode mnie, Alan z piłeczką. Kozłu, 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 kozłu. I kończy layupem. Tutaj prawie dostałem na papę, ale oczywiście zostawiłem. Ale chłopaki na szczęście nie trafiają, zbierają i ponownie za 2. Moja zbiórka. Kółko wokół boiska, ponieważ zostało parę sekund. Wyrzucam Piotrkowi, Piotrek kończy layupem i cyk. Wygraliśmy dwoma. Piękny meczyk. Jeszcze niecelny Szymona i 19-17 dla nas.
Panie Piotrze, co pan powie?
Jestem bardzo zadowolony z turnieju, z organizacji. Jedynie jestem wkurwiony na sędziów, ale ogólnie bardzo ładnie.
A co pan powie o swoim wąsie?
No, jest cudowny.
A, no i?
Przynajmniej tak mówią na mieście.
No dobra. Asia, co powiesz o jego wąsie?
No prawilny.
Zdjęcie? Masz. No i widzisz?
Prawilny. Twój też jest, pokaż.
Prawilny wąs? Ja mam wąsa? Nie, Patryku, a pan co powie o turnieju?
Pytkę.
W pytkę?
Pytkę.
No to tak, a coś więcej?
Nie mam słów.
Wczoraj przed meczem był pan bardziej wygadany o kobietach.
To jest do wycięcia, nie wyrażam.
A pan, panie Alanie?
Fajne kobiety.
Fajne kobiety?
Dziwne głowy tylko miały.
Dziwne głowy. Ej, nie zdradzaj tajemnicy podrywu.